Siemano widzowie, ja jestem Błażej, a w dzisiejszym odcinku odblokowujemy sobie swój pierwszy tytuł gracza. Jeszcze tylko widzowie ogólnie przypomnę, że możecie zostawić suba oraz lajka, bo widzowie wbijamy swój pierwszy tytuł gracza. No i co możecie w sumie zostawić, bo wbijamy ogólnie pięćset subów, dobra widzowie. A my już lecimy z gierką, jak, jak zauważyliście, wbiłem sobie na Janet osiemset pięćdziesiąt pucharków i została mi widzowie jedna gierka do odblokowania tytułu. Więc mam nadzieję widzowie, że nam się uda wbić teraz tytuł.
Brace for impact. Rocket field awesomeness.
No to co widzowie, lecimy z gierką o tytuł gracza na Janet. Więc dobra widzowie, lecimy. Mam jakiegoś Broka. I widzowie, powiem wam, że teraz gra, gra, zacząłem grać Janet i już bardziej nią ogarniam widzowie. No i w sumie fajnie, no. Tutaj jest Brock. Niestety ja mam... Ja mam widzowie niestety taki zasięg nie na Broka, bym powiedział. Yy, ale no co, no to co, lecimy. Tylko widzowie, ten Brock będzie wkurzać strasznie. I to będzie tak wkurzać. Gabryś. Uważaj, Gabryś. Dobra, Gabryś uciekł. Mamy Broka jeszcze, widzowie. Są cztery teamy. O dziwo jestem zaskoczony, bo tu nie ma żadnych Witraderów ani teamów na razie. Jakby były tam jakieś teamy, widzowie, ale na razie na tej mapie jest nawet, wam powiem, spoko. Może będę jeszcze dzisiaj jakoś tam Janet puszował, no teraz dostałem. Dobra, ale ten Brock mnie strasznie wkurza, strasznie. On mi trzy tysiące osiemset bije. Więc on mi strasznie dużo wali. Niestety, widzowie, Gabryś zginął. I widzowie, mogę zginąć. Żeby już jakoś to trzecie miejsce, bo drugie raczej nie ma szans. Bo mnie każdy bije. Widzowie. Ale dobra, są, będziemy mieć może trzecie miejsce. Więc mega koks. Trzecie miejsce już widzowie jest dobre. Nie jest złe. Niestety gonią mi Gabrysia. Widzowie, on został mu dwa tysiące osiemset, dobra. Zabili widzowie. Widzowie, jest! Widzowie, przepraszam, że się tak wydarłem. Ale mamy to. Widzowie, już zginąłem, nawet nie robiłem movementu. Ale let's go, widzowie, mamy! Zrobię sobie screening oczywiście. No i co widzowie, odbieramy tytuł gracza do Janet, widzowie. Po prostu mamy tytuł gracza rakieta. I widzowie, mamy nowy tytuł gracza, screening zrobiony. No i co widzowie, mamy już złoto trzy. G G, nawet y, ja napiszę Gabrysiowi G G. Y, no i co widzowie, ustawimy sobie oczywiście ten tytuł. Ustawi, tak? Domyślę? Wybrałem, dobra widzowie, let's go, wybrałem tytuł Rakieta.
Yy, widzowie, udało się. trzy minuty filmu. No ale cóż, dobra widzowie, ale mam nadzieję, że spodobał wam się chociaż taki krótki film. Chociaż nie widzowie, w sumie jeszcze zagramy sobie jakąś jedną gierkę. Yy, żeby było. Zagramy sobie, nie wiem, koletką, duo sobie zagramy widzowie jedną gierkę. Nie będę jeszcze tego odcinka kończył, żebyście, żeby nie był taki krótki. Po prostu. I sobie zagramy jeszcze jedną gierkę koletką. Ale widzowie, udało się wbić tytuł do Janet, więc mega koks. Nawet piszę teraz Błażej Rakieta, więc widzowie super. Następny tytuł będę wbijać do Spike'a. Yy, więc będę też puszował Spike'a, ale mam osiemset pięćdziesiąt na Janet dziewięć. Już nawet widzowie tam nie robiłem movementu, już teraz powtórzę, bo po prostu i tak było mi ciężko robić movement tam. No ale dobra, już nie będę do tego wracać, udało się wbić. Udało się wbić yy, tytuł gracza, więc jestem bardzo zadowolony. I powiem wam, że naprawdę się cieszę, bo to był mój pierwszy tytuł gracza. I mam nadzieję, że będę ich wbijać coraz, coraz więcej. Żeby uzbierać na przykład, już mamy jeden, więc koks. Widzowie, też możecie napisać w komentarzach, ile, ile macie tytułów gracza i do jakich postaci macie tytuł gracza na przykład. Nie, no, spaliłem widzowie, dobra, teraz, ale i tak się widzowie cieszę z tego tytułu, naprawdę. Nie spodziewałem się widzowie, bo ja w ogóle widzowie powiem wam taką ciekawostkę, że dzisiaj zaczynałem grać Janet rano, jak miałem jakieś dwadzieścia trzy tysiące czterysta punktów. No to wbiłem jakieś około, nie wiem, tam tysiąc ileś, ileś punktów. tysiąc chyba czterysta punktów wbiłem. Więc to jest w ogóle do mnie niedowierzanie, że ja tak przytryhardowałem tą Janet. Strasznie. No i co fajnie ogólnie, że się widzowie udało wbić ten tytuł. No też, no. Więc napiszcie w komentarzu, jaki macie tytuł. Będę bardzo ciekawy. No, zginąłem drugi raz, super. No ale cóż, dobra. Nasz Spike żyje, więc fajnie. Dobra, on kampi, dobra. Może by się udało ugrać jakieś dobre miejsce, chociaż... Też nie wiem. Ale movement mi jest ciężko. Koletką robić movement. Dobra, widzowie, mamy trzecie miejsce. No cóż, mamy trzecie miejsce niestety. Ale widzowie, to by było ogólnie na tyle z tego filmu. Mam nadzieję, że wam się spodobał. No i co, pamiętajcie, subskrybujcie kanał, dajcie lajka. No i co, to by było na tyle. Yo.